Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Dość długo zastanawiałem się i rozmyślałem, czy zwrócić się z prośbą o wsparcie finansowe. Decyzja nie przyszła łatwo z uwagi na starodawne przekonania wyniesione dawno, dawno temu z domu i ze szkoły. O ile Państwo uważacie, że praca, jaką wkładam, aby zaprezentować wiadomości, które mają na celu podniesienie świadomości, jest wartościowa i warta wsparcia, to będę bardzo wdzięczny za wsparcie. Z miłością i światłem. Karma to sfałszowana gra. Wpływ archontów na psychologię człowieka i porządek społeczny. Autor Johna L. Leshe. Ten esej jest próbą wyjaśnienia jednego z bardziej kłopotliwych aspektów ludzkiego doświadczenia. Karma, czyli przyczyna i skutek w ludzkim zachowaniu. Gdyby to nie było wystarczająco trudne wyzwanie, zinterpretuję kilka fragmentów z apokryfonu Jana, tekstu, który przedstawia materiał o archontach unikalny w zbiorze pism gnostyckich. Moim celem jest pokazanie, że gnostycy mieli niezwykle wyrafinowany pogląd na samooszukiwanie się człowieka, zwłaszcza w odniesieniu do moralności i odpowiedzialności. Sanskryckie słowo karma oznacza po prostu działanie, a dokładniej uaktywnienie, sposób, w jaki jedno działanie prowadzi do drugiego w reakcji łańcuchowej, gdzie każde działanie w łańcuchu uruchamia następne. Hinduizm i buddyzm odwołują się do prawa karmy, jakby to była wiążąca formuła w jakiś sposób narzucona przez władzę kosmiczną, a może z powodu zamkniętej pętli wymiany energii we wszechświecie. Zgodnie z potoczną definicją prawo karmy zapewnia, że każdy czyn ostatecznie zwróci się do sprawcy w równoważny sposób. Dobro zostanie zwrócone wraz z dobrem, zło ze złem. Prawo działa poprzez wszystkie wydarzenia w ciągu życia, pozornie żelazny proces losu i wykracza poza granice śmiertelności. Warunki, których doświadczamy lub którymi cieszymy się w tym życiu, wynikają z działań w poprzednim życiu. Karma jest czasami nazywana moralnym prawem przyczyny i skutku. Ma zachęcać do dobrych, pełnych miłości czynów i unikania zła lub szkodliwych, destrukcyjnych działań.
Chrześcijańskie sformułowanie brzmi, jak siejecie, tak będziecie zbierać. Bez kary. Wyrównująca funkcja karmy jest czasami nazywana odpłatą karmiczną. Osoba, która wyrządza krzywdę innym, poniesie karę, w zamian wyrządzając im krzywdę itp. W hinduizmie i buddyzmie nauki o karmie są nierozerwalnie związane z założeniem reinkarnacji. Dlaczego? Ogólnie uważa się, że karma musi działać w czasie, obejmując wiele żywotów, ponieważ jest to uniwersalna zasada. To rzeczywiście wzniosłe pojęcie moralności. Oznacza to, że każde działanie podjęte przez osobę za życia będzie miało reperkusje i konsekwencje po śmierci i ostatecznie odbije się na odrodzonym sprawcy, na dobre lub na złe. Tak więc w doktrynie karmy tkwi długoterminowa moc ostrzegawcza. Reinkarnacja sama w sobie jest skomplikowanym tematem. Prawdziwość odpłaty karmicznej zależy od założenia, że kolejne życia naprawdę demonstrują wzór przyczyny i skutku. Ta przesłanka może być niemożliwa do zweryfikowania, pozostawiając prawo karmy uzależnione od czegoś, co pozostaje nieudowodnione, jeśli niemożliwe do ulepszenia. Istnieje jednak prosty sposób na wyjaśnienie, dlaczego przywołuje się reinkarnację, gdy ogłaszana jest doktryna karmy. W zwykłej rzeczywistości karmy nie da się wykazać. Nie zgadza się to ze stanem faktycznym. Jest nieintuicyjne i nie ma dowodów, nie jest poparte faktami z ludzkiego doświadczenia. Karma wymyka się zdrowemu rozsądkowi i jest ostro sprzeczna z oczywistością. W sprawach ludzkich nie można zaprzeczyć, że ludzie często wyrządzają krzywdę, nie otrzymując w zamian krzywdy, a dobre uczynki pozostają bez rekompensaty lub, jak to ujął pewien cynik, nie ma dobrych uczynków bez kary. Dobrzy ludzie doznają straszliwej krzywdy. Źli ludzie unikają morderstwa. Oszustwo szerzy się i najczęściej nigdy nie zostaje ujawnione. Jeśli zostanie ujawniony, nie zostanie ukarany. Sprawcy prawie nigdy nie zostają pociągnięci do odpowiedzialności. W ludzkiej rzeczywistości jest bardzo mało sprawiedliwości.
Jest to prosty i brutalny fakt, który należy zignorować poprzez świadomy akt zaprzeczenia. Surowe dowody doświadczenia pokazują, że kompensacja karmiczna to bzdura. Oczywiście ludzie od czasu do czasu dostają to, co im się należy. I to jest najbardziej satysfakcjonujące, kiedy tak się dzieje. Wiele hollywoodzkich filmów opiera swoją atrakcyjność na tej perspektywie. Ale z reguły tak nie jest i nie ma na co liczyć. Okropne czyny mają miejsce bez poznania sprawcy lub pociągnięcia go do odpowiedzialności. Osoby znane i udowodnione, że są winne ohydnych czynów, często wychodzą na wolność. Afiszują się bezkarnością. Sytuacja ta jest trudna do zaakceptowania, niemniej jednak dowody są wszędzie w porządku społecznym, w polityce, w sprawach intymnych i rodzinnych. Ci, którzy popełniają złe uczynki, rzadko dostają to samo w zamian, chociaż może się to zdarzyć w określonych sytuacjach wojny gangów lub waśni mafijnych. Jednak w takich przypadkach nie ma potrzeby przypuszczać, że działa ogromne, bezosobowe prawo karmy. Ludzie mszczą się lub stosują wzajemną przemoc. Żadne kosmiczne prawo nie jest tam wymagane. Stąd apel do reinkarnacji. Jeśli nie mogę pokazać, w jaki sposób krzywdzące działanie człowieka jest rekompensowane równorzędną krzywdą wyrządzoną tej osobie, ponieważ nie jest to oczywiste w toku ludzkich spraw, to chętnie powrócę do scenariusza kolejnych żywotów. Taki a taki nie dostaje w tym życiu łaski, okej, ale to przyjdzie później, bądź tego pewien. Reinkarnacja, której nie można udowodnić, jest powołana do podparcia przesłanki, która jest kategorycznie obalona przez fakty z życia. Jest to przykład tego, co egzystencjaliści nazywają mauvaise foi, zła wiara, to znaczy wiara lub udawanie, że się wierzy w coś, o czym wiesz, że nie jest prawdą. Z jakiegoś ukrytego powodu, dla pocieszenia i poczucia sprawiedliwości, lub po prostu z czystej niemożności zaakceptować brutalną prawdę. Chrześcijaństwo i islam to religie, których wyznawcy zwykle nie rozważają ani nie akceptują reinkarnacji. Jednak pojęcie kary karmicznej jest nieodłącznym elementem tych systemów wierzeń. Jeśli nie ma procesu reinkarnacji, który zapewniłby zemstę, nie ma problemu, po prostu zostaw to Stwórcy.
Stąd wiara w boską karę, która tak wyraźnie występuje w tych religiach. Bóg ukarze złoczyńców i nagrodzi dobre zachowanie wiernych, którzy często są poniżani i maltretowani. Boski sąd zapanuje nad każdą pojedynczą osobą, a nawet nad dramatem historii. Zarówno chrześcijanie, jak i muzułmanie trzymają się tego przekonania z zawziętością. Wyobraź sobie, jakby to było żyć bez pewności kary. Być świadkiem tego, co dzieje się na świecie, ciągłego spektaklu niesprawiedliwości i całkowicie zrezygnować z wygody kary. W umysłach wiernych życie bez kary nie wchodzi w grę. To niesamowicie przerażająca perspektywa. Jest to nie do zniesienia w skrajności. Niszczy umysł i dręczy serce. A co gorsza, otwiera wrota do moralnego chaosu. W końcu, jeśli nie ma kary, systemu kar i nagród, który działa na ludzkie zachowanie, to każdy może robić wszystko, nie bacząc na konsekwencje, które mogą odbić się na sprawcy. Tak długo, jak nie będzie dla mnie żadnych niepożądanych konsekwencji, mogę robić, co mi się podoba, działając na szkodę lub korzyść innych, tak czy inaczej, bez wzajemnych działań wobec siebie. Warto zauważyć, że dobre uczynki, wykonane ze współczuciem, w sposób życzliwy i niesamolubny, tylko dlatego, że dobrze się je robi, a skutki dla innych są szczęśliwe i produktywne, nie wymagają odwzajemnienia. Jak zauważył Walter Kaufmann w swojej krytyce roztropnej moralności wiary judeo-chrześcijańskiej, czyn prawdziwie moralny dokonywany jest bez roztropnej troski o to, jakie korzyści przyniesie sprawcy, to jest przez nagrodę łaski Bożej lub życie wieczne po śmierci. Natomiast czyny złe i oszukańcze są zawsze wykonywane z troską o wynik dla sprawcy. Do tej kwestii powrócę pod koniec tego eseju. Wyznawcy religii abrahamowych, takich jak judaizm, chrześcijaństwo i islam, nazywani są ludźmi księgi, ponieważ opierają się na zasadach zachowania zawartych w księgach przypisywanych boskiemu autorstwu, to jest Torę, Biblia, Koran. Tacy ludzie powszechnie zgadzają się, że dobre, moralne zachowanie jest możliwe tylko wśród ludzi, jeśli przestrzega się określonych zasad.
Argument na rzecz wiary w Boga jest ściśle powiązany z argumentem na rzecz porządku moralnego autoryzowanego przez nadludzką agencję, a ten zakłada, że taki autorytet jest jedyną podstawą moralności. Bez zasad danych przez Boga, narzuconych przez system nagród i kar, dlaczego ktokolwiek miałby robić coś innego niż podążać za własnymi egoistycznymi impulsami? Oczywiście zła wiara w karmę, wdrożoną przez Boga lub bezosobowe prawo kosmiczne, bez różnicy, ma ogromny kontrolujący wpływ na ludzkie zachowanie, utrzymując ludzi w ryzach. Bez zemsty zapanowałaby całkowita anarchia moralna. Być może jednak warto byłoby zastanowić się, jak w rzeczywistości mogłaby wyglądać anarchia moralna. Zostawię ten temat na zakończenie eseju. Wpływ archontów. Apokryf Jana to długi kosmologiczny tekst, który pojawia się w trzech wersjach w kodeksach Nag Hammadi i niezależnie w innym tekście koptyjskim, kodeksie berlińskim. To skarbnica olśniewających niejasności i tajemnych teologicznych bredni. W mieszanym worku gnostyckich pism koptyjskich ten tekst jest wyjątkowy, ponieważ zawiera dwie cechy, których nie ma nigdzie indziej w skądinąd zbędnej literaturze. Tak się składa, że te dwie cechy dotyczą dwóch kluczowych pytań, które często pojawiają się w dyskusjach na temat archontów, złośliwych oszustów gnostycyzmu. Te pytania to: jaką rolę, jeśli w ogóle, odegrali archonci w stworzeniu ludzkiego ciała? W jaki sposób archonci wpływają na rzeczywisty przebieg działań podejmowanych przez ludzi, czyli jak wpływają na karmę? Nie trzeba dodawać, że są to dość duże pytania. Muszę zaznaczyć, że apokryfon Jana nie dostarcza jasnych i adekwatnych odpowiedzi na żadne z tych pytań. Przepraszam za to. Przedstawia jednak wstępną podstawę dla takich odpowiedzi, jeśli dozwolone jest wnioskowanie i ekstrapolacja. Jakkolwiek metoda ta może budzić zastrzeżenia niektórych umysłów, wnioskowanie i ekstrapolacja są ćwiczeniami, które należy wykonać z trzeźwością i rygorem, aby wydobyć z literatury gnostyckiej coś sensownego. Tym, którzy sprzeciwiają się mojej dobrze znanej technice w tym względzie, mówię, pozwijcie mnie. Tych, którzy podążają za moim tokiem, muszę ostrzec, że odpowiedzi, które można uzyskać z tego materiału, nie są proste.
Z drugiej strony, chociaż wyjaśnienia wymagane dla obu odpowiedzi są skomplikowane, wynik tych wyjaśnień może być zaskakująco prosty. W tym eseju odniosę się tylko do drugiego pytania. Ujawniając pochodzenie, motywy i metody archontów pasożytów umysłu, pisma gnostyckie stawiają nas przed trudnym pytaniem o ich wpływ na ludzkość. Wpływ ten można charakteryzować jako posiadający kilka wektorów. Po pierwsze, archonci wpływają na ludzi poprzez podświadome lub podprogowe insynuacje. Pod tym względem działają poprzez telepatyczne połączenie z ludzkością, z nami, ich kosmicznymi kuzynami, jak informuje nas gnostycka kosmologia. Nie wszystko, co dzieje się w ludzkim umyśle, ma tam swój początek. Specyficzna insynuacja archontów jest widoczna w myśleniu religijnym i duchowym, zwłaszcza w mentalnym wirusie zbawienia i kompleksu Mesjasza. Gnostycy wyraźnie ostrzegali, że archonci zarażają ludzkie myślenie fałszywymi ideami religijnymi, w tym wiarą w męskiego mózgowca lub ojcowskiego władcę, Boga Ojca spoza planety. Gnostyckie ujawnienie wpływów archontów jest podwójnym ciosem. Władca ula archontów, Demiurg, jest właśnie tą istotą, która zostałaby uznana za jedynego i najwyższego Boga Stwórcę, gdyby religijne złudzenie insynuowane przez archontów zadziałało. Sam Demiurg jest szalenie oszukany, wierząc, że jest jedynym kosmicznym bóstwem odpowiedzialnym za niebiosa i ziemię, a na dodatek za stworzenie rasy ludzkiej. Bóg wiary Abrahama z pewnością istnieje, ale jest szalonym drapieżnikiem z kosmosu, którego celem jest oszukanie i zniewolenie ludzkości. Takie jest dziwaczne ostrzeżenie gnostyckich widzących w tajemnicach. Ale jak właściwie archonci wpływają na ludzkość, poza nikczemnymi złudzeniami, które mogą wywołać w naszych umysłach? Za pomocą innego wektora wpływu używają fałszerstwa i symulacji, aby odwrócić naszą uwagę od rzeczywistości ludzkiego potencjału, darów naszego gatunku, takich jak racjonalne myślenie i wyobraźnia, i odwrócić naszą uwagę od obecności natury i nadprzyrodzonej mocy w niej. Omówiłem szczegółowo tę taktykę kontrmimikry w Not in His Image.
Ialdabaoth, gnostyckie imię Jehowy, nazywane jest fałszywym duchem. Koptyjskie słowo oznaczające symulację, hal, oznacza sygnaturę archontów, którzy potrafią naśladować, ale nie mogą tworzyć. Są gatunkiem mimicznym. Naśladują nasze zdolności, aby zastąpić nasze własne nastawienie umysłem, a zatem żyją zastępczo poprzez nas. Jak powiedział Castaneda, funkcjonują one jako obca instalacja w naszych umysłach. Zarówno pod względem psychologicznym, jak i parapsychologicznym, gnostycki profil archonta jest naprawdę wyrafinowany i zasługuje na staranne i pełne szacunku rozważenie. Jest to bez wątpienia najbardziej klarowny opisowy paradygmat podprogowej kontroli umysłu stworzony przez ludzki umysł. Odrzuć to na własne ryzyko. Kosmiczne cudzołóstwo. Wszystkie te diagnostyckie rzeczy są pouczające, ale naprawdę chcemy wiedzieć, w jaki sposób archonci mogą faktycznie zniekształcać i wypaczać ludzkie zachowanie, jeśli mogą to robić w jakiś sposób niezależnie od podświadomych insynuacji i wychodząc poza nie. Apokryf Jana zawiera zaskakujące i kłopotliwe informacje na ten temat. Skoncentruję się na jednym kluczowym fragmencie. Koptyjska Biblioteka Gnostycka w 5 tomach przedstawia 4 wersje tego tekstu w kolumnach rozmieszczonych na sąsiednich stronach. Górna część kolumn zawiera tekst koptyjski, a poniżej tłumaczenia. Możesz czytać wszystkie 4 wersje równolegle. To cholerstwo trwa przez 95 stron. Najbardziej kompletny tekst z 4 wersji, NHC2, zawiera 32 fragmenty. Nieco ponad 2/3 tego dzieła, w wieku 27 lat, mamy do czynienia z niezwykłym wydarzeniem. Kiedy naczelny władca, Archont Zwierzchnik, zdał sobie sprawę, że oni, ludzie, są wywyższeni ponad niego i przewyższają go myśleniem, i że nie będzie w stanie ich zawładnąć, ułożył plan ze swoimi władzami, Eksusiaj, które są jego mocami, i razem popełnili cudzołóstwo z mądrością, Sofia, i zrodził się przez nich gorzki los, Hiermarmene, który jest ostatnim ze zmiennych kajdan, i jest tego rodzaju, który jest wymienny, i to jest twardsza i silniejsza niż ta, z którą zjednoczyli się bogowie, aniołowie i demony, i wszystkie pokolenia aż do dnia dzisiejszego.
Ten przekonujący opis systemu karmicznego wiązania kajdanami przypomina buddyjski łańcuch reinkarnacyjnych ogniw, Nidanas, przedstawiony na obrzeżach koła życia. Uważam, że ten fragment przedstawia gnostycki odpowiednik buddyjskiej doktryny karmy, ale nauki gnostyckiej nie należy punkt po punkcie utożsamiać z doktryną buddyjską. Być może ma inną lekcję do nauczenia o moralnej przyczynie i skutku. Parafrazując swobodnie mitologicznym żargonem. Boska Sofia zawiera umowę z władcą archontów, pozwalając mu, aby jego słudzy związali ludzkie działania jakimś rodzajem kajdan. To są kajdany hiermarmene, działania losu lub, tłumacząc pełniej, porywanie ślepego przymusu, jeden akt wymusza następny. Kiedy archonci popełniają cudzołóstwo z Sofią, bogini pozwala, aby wpływ archontów sfałszował coś w naturalnym składzie ludzkości. O cudzołóstwie posłuchaj teraz. Fałszowanie, włączenie obcego lub obcego elementu, ponieważ syrop kukurydziany może być użyty do fałszowania miodu. Rezultat jest taki, że archonci wprowadzają entropiczne nastawienie do zachowania, które w innym przypadku byłoby wolne do samokorekty i samoregeneracji. Tak jak dodatek syropu kukurydzianego kręci naturalną chemię i wartość odżywczą miodu. Poprzednie fragmenty sięgające aż do XIX roku potwierdzają wyższość ludzkości nad archontami. Dzięki nous, boskiej inteligencji i świetlistej epinoi, wyobraźni, ludzie mogą korygować siebie i utrzymywać swoje zachowanie w zgodzie ze wszystkim, co dobre, produktywne i zgodne z ostatecznymi projektami życia. Ludzie mają ogromną przewagę nad hordą archontów, o czym wielokrotnie mówi tekst. O tej niesamowitej przewadze ludzi nad archontami, o czym istoty ludzkie nie zdają sobie sprawy, przekażę słuchaczom w następnej części. Koniec części pierwszej. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.